Istnieją chwile, w których człowiek odczuwa subtelne, a zarazem niepokojące napięcie w przestrzeni swojego życia. Jakby coś niewidzialnego przesuwało się za kulisami zwykłych zdarzeń. Rudolf Steiner wielokrotnie wskazywał, że świat duchowy nie wkracza do ludzkiej biografii z hałasem. Czyni to poprzez delikatne przesunięcia, zniekształcenia w relacjach, pogłosy cudzych słów, które nagle uderzają w nas z nienaturalną siłą. Gdy istota mroczna zaczyna używać drugiego człowieka przeciwko tobie, nie czyni z niego wroga. Czyni z niego narzędzie, którego działanie pozostaje niezauważone, dopóki twoja świadomość nie stanie się wystarczająco wyostrzona. Z początku pojawia się wrażenie, że coś nie jest na swoim miejscu, choć rozum nie potrafi znaleźć przyczyny. To jak subtelne pęknięcie w tkance rzeczywistości, małe, niemal niewidoczne, ale wystarczająco istotne, by zakłócić twoją wewnętrzną orientację. Ktoś w twoim otoczeniu zaczyna wypowiadać słowa, które nie przypominają jego zwykłego tonu. Wnosi do przestrzeni rozmowy chłód, którego wcześniej nie było. Kieruje uwagę na to, co w tobie najbardziej wrażliwe. Steiner nauczał, że siły zaciemniające nie koncentrują się na twojej powierzchni. One szukają wejścia przez szczeliny w twojej niepewności, w twojej pamięci bólu, w tych częściach istoty, które jeszcze nie rozwinęły jasności. Niekiedy człowiek, którym posługują się takie siły, sam nie jest tego świadomy. Jego intencje mogą pozostać neutralne, a nawet dobre, lecz jego słowa zaczynają mieć ciężar, którego on sam nie rozpoznaje. To tak, jakby z jego wnętrza wypływał obcy prąd, delikatnie zabarwiający wszystko, co przekazuje. Steiner mówił, że człowiek staje się przewodnikiem wpływów, których nie potrafi utrzymać w ryzach, jeśli sam nie pielęgnuje jasności swojej duszy. Mroczna istota nie wybiera go przypadkowo. Wybiera go dlatego, że jego wnętrze pozostaje nieuporządkowane, a jego świadomość nie jest ugruntowana. Pojawia się pierwsza oznaka. Nieuzasadnione, nagłe zniekształcenia w komunikacji. Druga. Twoje myśli po spotkaniu z tą osobą są bardziej rozedrgane, jakby coś w tobie zostało naruszone. Trzecia. Energia, którą zwykle zachowujesz w stabilności, zaczyna odpływać, choć realnie nic się nie wydarzyło. Czwarta. Rośnie w tobie wrażenie bycia obserwowanym, nie przez człowieka, lecz przez intencję, która nie należy do niego. Piąta. Czujesz, że twoje własne osądy stają się niepewne, jakby coś próbowało podważyć twoją intuicyjną zdolność rozpoznawania prawdy. Steiner uczył, że ani lęk, ani walka nie są właściwą reakcją. Istotą jest rozpoznanie. Tylko świadomość demaskuje to, co ukryte. Gdy widzisz mechanizm, wpływ traci siłę. Mroczne istoty nie potrafią działać tam, gdzie człowiek zachowuje jasność spostrzeżenia, ciszę wewnętrzną i zdolność rozróżniania. Dlatego pierwszy etap tej drogi polega na zrozumieniu, że siły te nie mają dostępu do twojej istoty. Mogą jedynie próbować zakłócić twoje relacje, wykorzystując słabości innych. Jeśli słuchasz uważnie, w pewnych sytuacjach zauważysz, że człowiek stojący przed tobą wypowiada słowa, które nie brzmią jak jego, że pewien rodzaj drżącego napięcia pojawia się w przestrzeni między wami, że rozmowa, która powinna przynieść wyjaśnienie, zamiast tego osłabia twoją pewność. To nie jest przypadek. Steiner wskazywał, że tam, gdzie rośnie światło świadomości, tam także rośnie zainteresowanie sił, które chcą je zgasić.
To objawienie nie jest po to, byś się bał. Jest po to, byś zaczął widzieć. To pierwszy krok na drodze rozpoznania, uchwycenie subtelnego sygnału, że coś, co nie jest ludzkie, zaczęło dotykać twojego życia poprzez człowieka, który nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. A twoja zdolność widzenia tego staje się dowodem, że twoja świadomość dojrzewa, że nie żyjesz już wyłącznie na powierzchni zdarzeń, lecz zaczynasz dostrzegać ruchy wewnętrzne, duchowe. Właśnie w tym miejscu rozpoczyna się twoja droga, w ciszy, w uważności, w zdolności, by nie dać się zwieść pozorom. Istnieją osoby, które potrafią odczuć tę subtelną ingerencję, zanim ujawni się na płaszczyźnie czynów. Jeśli czytasz te słowa i coś w tobie niepokojąco współbrzmi z opisanym doświadczeniem, to znak, że rozpoznajesz więcej niż przypuszczałeś. Są ludzie, którzy to czują. Ty jesteś jednym z nich. Człowiek nosi w sobie warstwy, których większość ludzi nigdy nie odważy się dotknąć. Rudolf Steiner nauczał, że aby zrozumieć działanie sił mrocznych, zwłaszcza tych, które próbują użyć innych ludzi przeciwko tobie, trzeba najpierw poznać subtelną architekturę własnej istoty. Bez tego rozpoznania człowiek reaguje wyłącznie na powierzchnię zdarzeń, jak ktoś, kto widzi cienie na ścianie, lecz nie zna kształtów, które je rzucają. Współczesny świat skłania człowieka do utożsamienia się niemal wyłącznie z jego ciałem fizycznym i umysłem logicznym. Jednak to, co dociera do ciebie poprzez drugiego człowieka, słowo, gest, energia, intencja, nie oddziałuje na twoje ciało, lecz na przestrzeń pomiędzy ciałem a tym, co Steiner nazywał duszą zmysłową, uczuciową, świadomościową. Tam właśnie rodzi się poruszenie, które może zostać wykorzystane przez istoty zaciemniające. Dusza jest sferą, w której człowiek odbija to, czego doświadcza. Jest jak wrażliwe lustro, które rejestruje zarówno to, co szlachetne, jak i to, co zniekształcone. Jeśli lustro to staje się mętne, nieczytelne, jeśli człowiek nie wie, co pochodzi z jego własnej istoty, a co zostało mu narzucone przez wpływy zewnętrzne, wtedy staje się podatny na subtelne ingerencje. I właśnie poprzez tę wrażliwość siły mroczne potrafią działać. Steiner podkreślał, że w człowieku istnieje również coś, co nigdy nie może zostać naruszone. Duch, jądro indywidualności, wyższe ja, które trwa niezależnie od zawirowań w świecie psychicznym. Duch jest nieporuszony, czysty i wolny. Jednak dla większości ludzi pozostaje ukryty głęboko pod warstwami emocji, lęków, nawyków i nieprzepracowanych wspomnień. To oddalenie od własnego wyższego centrum sprawia, że człowiek reaguje automatycznie zamiast rozpoznawać. Aby zrozumieć, jak istota mroczna używa kogoś przeciwko tobie, musisz zobaczyć, że nie atakuje ona twojego ducha. Nie może. Zamiast tego próbuje zakłócić przestrzeń duszy, manipulując twoim odbiorem tego, co wypływa od drugiego człowieka. Czasem jest to drobny cień zwątpienia, czasem przesadna reakcja emocjonalna, czasem niepokój, który pojawia się bez powodu.
Wszystkie te sygnały wskazują, że dusza została poruszona przez impuls, który nie jest naturalny. Ciało natomiast nosi te poruszenia w subtelnych sygnałach: napięcie barków, drżenie rąk, ucisk w żołądku, nagły chłód w kręgosłupie. To tylko powierzchniowe echa tego, co zaszło w głębszych warstwach. Kiedy ktoś w twoim otoczeniu staje się narzędziem istoty zaciemniającej, twoje ciało reaguje szybciej niż umysł. Właśnie dlatego pierwsze rozpoznanie często przychodzi jako przeczucie, którego logika nie potrafi wyjaśnić. W tym miejscu pojawia się pytanie o fundamentalnej wadze. Kim jest ja, które doświadcza tych zjawisk? Nie ciało, które reaguje, nie uczucia, które falują, nie myśli, które interpretują. To ja duchowe, które nie podlega wpływom, lecz może je rozpoznawać. Steiner nauczał, że człowiek, który nie żyje w połączeniu ze swoim duchem, jest jak okręt bez sternika, poddany falom emocji i prądów cudzych intencji. Dopiero kiedy ja staje się światłem poznania, istoty mroczne tracą możliwość przenikania do jego przestrzeni. Poznanie natury własnej istoty nie jest jednak spokojnym procesem. Gdy człowiek zaczyna dostrzegać, jak część jego uczuć i myśli nie należy do niego, lecz jest odpowiedzią na impuls zewnętrzny, rodzi się w nim pewne wzburzenie. To koszt pierwszych kroków ku wolności. Jednak wolność ta nie jest darem, jest zdolnością rozróżniania. Człowiek, który potrafi odróżnić swoje uczucia od uczuć narzuconych, swoje myśli od myśli zasianych, swoje sądy od sądów podsuniętych przez kogoś innego, posiada już tarczę, której mroczne siły nie potrafią przeniknąć. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, że kiedy ktoś działa przeciwko tobie w sposób nienaturalny, nie musisz od razu obwiniać jego. Czasem w jego istocie istnieją pęknięcia, które pozwalają na przenikanie wpływów. Wówczas nie jest on sprawcą, lecz nośnikiem. Rozpoznanie tego nie ma prowadzić do gniewu, lecz do trzeźwości. Twoja natura jest głębsza, niż przypuszczasz. To nie jesteś tylko ty, to cała istota, rozciągająca się między ziemią a wymiarem duchowym. Dopiero kiedy zaczynasz dostrzegać tę rozpiętość, stajesz się zdolny rozpoznać subtelne napięcia, które pojawiają się w relacjach. I wtedy mroczna istota nie może już działać w ukryciu. Gdy poznasz siebie, poznasz również mechanizmy, którymi posługują się siły mroku, a wtedy ich wpływ stanie się przezroczysty. Są chwile, w których człowiek doświadcza czegoś, co trudno nazwać zwykłą emocją czy intuicją. To delikatne, lecz głębokie drżenie w obrębie duszy, jakby coś, co spało latami, poruszyło się po raz pierwszy i próbowało przypomnieć sobie własne imię. Rudolf Steiner mówił, że wezwanie do przebudzenia nie jest hałaśliwym wydarzeniem, nie jest też nagłym olśnieniem, które zmienia życie w jednej chwili. Przebudzenie zaczyna się jako szept, subtelna obecność, która pojawia się w przestrzeni pomiędzy myślą a ciszą. To właśnie w tej przestrzeni rodzą się pierwsze znaki, że twoja dusza zaczyna reagować na coś, co przekracza codzienność. Człowiek, którego dotyka taki impuls, zaczyna dostrzegać, że to, co dotąd wydawało się przypadkiem, nagle odsłania pewną logikę. To, co wydawało się chaosem, zaczyna układać się w sekwencję znaczeń. Zwykłe spotkania, pozornie nieistotne zdarzenia, powracające słowa.
Wszystko to zaczyna ukazywać się jako część większej całości, której dotąd nie potrafiłeś zauważyć. Steiner wskazywał, że przebudzenie rozpoczyna się w chwili, gdy człowiek zaczyna słyszeć własne sumienie nie jako głos moralnych nakazów, lecz jako subtelne prowadzenie, które nie pochodzi ani z emocji, ani z logicznego myślenia. To coś bardziej fundamentalnego. Cisza, która mówi wyraźniej niż jakiekolwiek słowa. Możesz to odczuwać jako nagłą wrażliwość na zniekształcenia w relacjach. Słowo, które wcześniej byś zignorował, nagle dotyka ciebie głębiej, jakby miało ukryty ciężar. Spojrzenie kogoś, kto nie jest świadomy własnego wpływu, może w tobie wywołać wewnętrzną reakcję, której nie potrafisz wyjaśnić. Czujesz, że coś w tobie rejestruje to, co niewidzialne, jakby pamięć, której nie znałeś, próbowała się przebudzić. To właśnie są sygnały przebudzenia. Steiner mówił, że człowiek w takim stanie zaczyna przekraczać powierzchnię świata. Nie żyje już tylko w warstwie zdarzeń, zaczyna dostrzegać siły, które poruszają zdarzeniami. To moment niezwykle delikatny, ponieważ każda dusza, która zaczyna się budzić, staje się równocześnie bardziej wrażliwa na wpływy, zarówno jasne, jak i zaciemniające. Dlatego mroczne istoty często intensyfikują swoje działania właśnie w tym okresie. Nie dlatego, że mają nad tobą władzę, lecz dlatego, że instynktownie czują, iż zaczynasz widzieć więcej, niż powinieneś na tym etapie. Budząca się świadomość staje się dla nich zagrożeniem, ponieważ jasność zabiera im to, na czym opierają swoje działanie. Na twojej nieuważności, na mechaniczności twoich reakcji, na braku rozróżniania. Gdy człowiek zaczyna przebudzać się, jego dusza zaczyna odróżniać głos prawdy od głosu projekcji, impuls intuicji od impulsu emocjonalnego, wrażenie duchowe od osobistych lęków. To moment, w którym świadomość zaczyna pracować jak narzędzie, które nie tylko odbiera, ale też rozpoznaje. Pojawiają się synchroniczności, nie jako magia, lecz jako konsekwencja tego, że twoje wnętrze zaczyna odpowiadać na świat w sposób spójny. Zaczynasz widzieć, że pewne wydarzenia nie są przypadkowe, lecz są odpowiedzią na to, co w tobie dojrzewa. To właśnie nazywał Steiner dialogiem z światem duchowym. W tej fazie przebudzenia człowiek często doświadcza wewnętrznego rozdarcia. Jedna część jego istoty pragnie powrócić do dawnych nawyków, do prostej interpretacji rzeczy, do komfortu nieświadomości. Druga część, ta, która zaczyna się przebudzać, czuje, że cofnięcie się byłoby zdradą samego siebie. To napięcie jest naturalne i konieczne, jest dowodem, że dusza naprawdę zaczęła słyszeć wezwanie. Wezwanie to nie ma formy słów, jest odczuciem, że w tobie istnieje więcej niż kiedykolwiek dopuszczałeś do myślenia. Jest delikatnym, a jednak nieustępliwym poruszeniem, które mówi: pamiętaj. Człowiek nie wie, co ma pamiętać, ale wie, że pamięć jest prawdziwa. Jeśli te słowa dotykają czegoś w twoim wnętrzu, jeśli pojawia się echo, którego nie potrafisz racjonalnie wyjaśnić, to dlatego, że coś w tobie już rozpoczęło ten proces. A każde słowo steinerowskiego przekazu nie tyle wywołuje przebudzenie, ile potwierdza to, co w tobie już żyje. Dlatego w tym miejscu, zgodnie z tradycją przekazu, pada wezwanie. Jeśli te słowa poruszają cię, powiedz: pamiętam.
Se estas palavras mexem com você, diga eu lembro, traduzido para o polonês conforme suas regras. To nie jest formuła, to nie jest rytuał symboliczny, to jest akt rozpoznania. Bo przebudzenie zaczyna się dopiero w chwili, gdy człowiek potwierdza własne wewnętrzne widzenie. Istnieje moment na drodze duchowej, w którym człowiek zaczyna dostrzegać, że największe przeszkody nie znajdują się na zewnątrz, lecz we wnętrzu. Rudolf Steiner powtarzał, że wszystko, co mroczne, próbuje zbliżyć się do człowieka, czyni to poprzez miejsca, których on sam nie uzdrowił, przez lęki, których nie chce zobaczyć, przez żale, których nie potrafi odpuścić, przez obrazy siebie, które nosi jak zbyt ciasne ubranie, choć dawno już przestały być prawdziwe. Oczyszczenie nie jest aktem gwałtownym. Jest procesem powolnego, lecz nieuchronnego stawania twarzą w twarz z tym, co człowiek w sobie ukrył, zignorował, odsunął lub zepchnął w cień. Mroczne istoty nie tworzą tych cieni. One jedynie odnajdują drogę tam, gdzie cień już istnieje. A człowiek, który zaczyna widzieć swoje wewnętrzne zranienia, jednocześnie zaczyna odzyskiwać siłę, którą one mu odebrały. W tej fazie drogi duchowej często pojawia się uczucie ciężaru, jakby coś niewidzialnego trzymało cię za ramiona, spowalniając każdy ruch świadomości. To nie jest atak, to jest wspomnienie. Wszystko, co nie zostało przepracowane, każda obawa, każda reakcja wyuczonych zachowań, każda forma ukrytej dumy lub wstydu domaga się zauważenia. Istnieją w tobie warstwy, które nigdy nie nauczyły się oddychać światłem i dlatego reagują strachem na każdy impuls przebudzenia. Steiner mówił, że prawdziwe oczyszczenie polega na tym, by przestać mylić swoje lęki z własną istotą. Lęk nie jest tobą, żal nie jest tobą, zranienie nie jest tobą. Ale jeżeli człowiek utożsamia się z nimi, wówczas nieświadomie broni ich przed rozpuszczeniem. Właśnie wtedy siły mroczne mogą sięgnąć po ich energię i skierować ją przeciwko tobie. Najczęściej poprzez ludzi, którzy stają się przypadkowymi nośnikami napięcia. Kiedy rozpoczyna się proces oczyszczania, często pojawia się poczucie samotności. Człowiek zaczyna zdawać sobie sprawę, że to, co go przyciągało do innych, często wynikało z potrzeb, a nie z wewnętrznej wolności. Gdy te potrzeby zaczynają się rozpadać, relacje zmieniają swój kształt. To jest jak rozpuszczanie starego pancerza, który przez lata chronił twoje wrażliwe centrum, ale jednocześnie odcinał cię od tego, czym naprawdę jesteś. Oczyszczenie wymaga odwagi, nie heroicznej, lecz cichej, niemal niewidzialnej. To odwaga spojrzenia na siebie bez osądu, bez odwracania wzroku, bez potrzeby tłumaczenia się światu. To odwaga przyznania, że w twoim wnętrzu istnieje coś, co prosi o światło, ale nigdy go nie dostało. Kiedy człowiek pozwala świadomości wejść w te miejsca, mroczne wpływy zaczynają tracić dostęp. Nie dlatego, że znikają, ale dlatego, że przestają mieć gdzie się zakotwiczyć. W procesie oczyszczenia pojawia się również gniew, niekiedy subtelny, niekiedy intensywny.
Jest to gniew starej części ciebie, która boi się umrzeć. Ta część wierzy, że bez swoich lęków przestaniesz istnieć. I choć jest to iluzja, jej siła bywa ogromna. Steiner uczył, że człowiek nie powinien zwalczać tego gniewu, lecz obserwować go tak, jak obserwuje się burzę na horyzoncie, nie identyfikując się z nią, nie wchodząc w jej ruch, nie pozwalając jej narzucić własnej narracji. Oczyszczenie jest aktem zgody. Nie na ból, lecz na prawdę. Prawda nie rani, rani opór przeciwko niej. A gdy człowiek zaczyna rozluźniać ten opór, jego wnętrze zaczyna oddychać. Po raz pierwszy od dawna czuje, że pewne ciężary nie należały do niego, że wiele myśli zostało mu narzuconych, wiele emocji wywołanych przez cudze wpływy, wiele wyborów dokonanych przez strach, a nie przez jego własną istotę. W tej fazie pojawia się fundamentalne pytanie. Która część ciebie prosi teraz o uwolnienie? Qual parte de você pede libertação agora? Traduzido para o polonês, conforme as regras do seu G P T. Nie odpowiadaj rozumem. Poczekaj. Zobacz, co unosi się w ciszy, gdy nie próbujesz niczego kontrolować. Bo właśnie tam zaczyna się prawdziwe oczyszczenie, w akcie widzenia, a nie walki. Zanim człowiek nauczy się słuchać świata duchowego, musi najpierw oduczyć się słuchania hałasu świata zewnętrznego. Rudolf Steiner podkreślał, że siły niewidzialne nie przemawiają do człowieka tak, jak przemawia do niego inny człowiek. Ich językiem nie są słowa, lecz subtelne przesunięcia w przestrzeni wewnętrznej, które wymagają ciszy, aby mogły zostać zauważone. Komunikacja z niewidzialnym nie rozpoczyna się od wizji ani od nadzwyczajnych doświadczeń. Zaczyna się od zmiany jakości uwagi. Człowiek, który dotąd patrzył na świat, aby coś z niego otrzymać, potwierdzenie, emocje, zrozumienie, zaczyna patrzeć inaczej. Nie po to, by brać, ale by widzieć. To drobna różnica, a jednak fundamentalna. Gdy uwaga staje się cicha, niereaktywna, wówczas dusza otwiera się na impuls, który nie pochodzi z zewnątrz, lecz z głębi. Steiner mówił, że w każdym człowieku istnieje punkt, w którym świat widzialny styka się z niewidzialnym. Punkt, który większość ludzi omija, ponieważ jego głos jest zbyt subtelny, by konkurować z krzykiem codziennych pragnień i lęków. Jednak człowiek, który przeszedł przez etap oczyszczenia, zaczyna słyszeć różnicę pomiędzy myślą pochodzącą z jego osobowości, a myślą, która przychodzi jakby z wysokości, przejrzystą, spokojną, nie niosącą żadnego napięcia. Myśl taka nie pcha człowieka do działania, ani go nie przeraża. Po prostu jest. Jest obecnością. Czasem komunikacja z niewidzialnym objawia się poprzez intuicję, która pojawia się zbyt szybko, by mogła wynikać z analizy. Innym razem poprzez delikatne wewnętrzne ostrzeżenie, które nie ma formy emocji, lecz jakości, wrażenia, że coś nie jest zgodne z rytmem twojej istoty. A bywa i tak, że pojawia się nagła jasność, rozpoznanie, które przychodzi jak światło, choć nie poprzedza je żaden proces myślowy. Steiner podkreślał, że komunikacja ta wymaga uczciwości wobec samego siebie. Człowiek, który oszukuje siebie, nie jest w stanie odróżnić impulsu duchowego od własnego pragnienia. A tam, gdzie brakuje rozróżniania, siły mroczne mogą wprowadzić subtelne zniekształcenia. Nie poprzez przerażenie, lecz poprzez delikatne nakierowanie człowieka w stronę tego, co odpowiada jego słabościom.
Właśnie dlatego tak ważne jest rozwinięcie w sobie wewnętrznej ciszy. Cisza ta nie oznacza braku myśli. Oznacza brak utożsamienia z tym, co się w tobie porusza. Oznacza zdolność patrzenia na swoje emocje, nie będąc nimi porwanym, słuchania swoich myśli, nie wierząc im automatycznie, obserwowania swoich reakcji, nie będąc ich niewolnikiem. Dopiero w tej przestrzeni pojawia się prawdziwy dialog z niewidzialnym. Istnieją również znaki, które Steiner nazywał zjawiskami granicznymi. Momenty, w których świat duchowy dotyka materii w sposób zauważalny. Mogą to być powtarzające się symbole, spotkania, które pojawiają się w kluczowych momentach. Słowa, które padają dokładnie wtedy, gdy twoja dusza ich potrzebuje. Nie są to przypadki. Przypadek jest tylko nazwą używaną przez ludzi, którzy nie widzą sieci zależności w świecie duchowym. Jednak najczystszą formą komunikacji pozostaje intuicja moralna. To, co Steiner nazywał głosem duchowego ja. Głos ten nie ocenia, nie karze i nie żąda. On tylko wskazuje kierunek, który jest zgodny z twoją prawdziwą naturą. A kiedy człowiek zaczyna nim podążać, mroczne wpływy tracą nad nim moc, ponieważ ich siła wynika wyłącznie z braku wewnętrznej orientacji. W tej fazie drogi człowiek zaczyna zadawać pytania, których wcześniej nie śmiał wypowiedzieć. Czy to, co czuję, jest naprawdę moje? Czy to, co myślę, płynie z mojej istoty? Czy to, co widzę, jest tym, co naprawdę jest? A odpowiedzi nie przychodzą jako zdania, lecz jako rozpoznania. Ciche, lecz niezachwiane. Bo komunikacja z niewidzialnym nie polega na słyszeniu głosów. Polega na odnajdywaniu w sobie tego, co zawsze było prawdziwe. W pewnym momencie drogi duchowej człowiek przestaje pytać, dlaczego doświadcza trudności, a zaczyna pytać, dlaczego został im powierzony. Rudolf Steiner podkreślał, że każde wyzwanie, każdy cień, każdy impuls zakłócający duchową równowagę pojawia się nie po to, aby człowieka zatrzymać, lecz aby skierować go ku jego własnej misji. Nie istnieje dusza, która przyszłaby na ziemię przypadkowo. Nie istnieje życie, które nie niesie w sobie zadania. Misja nie jest czymś spektakularnym ani widocznym z zewnątrz. Jest cichym ruchem we wnętrzu człowieka. Ruchem, który prowadzi go ku temu, co przekracza jego osobiste pragnienia. W tej fazie człowiek zaczyna rozumieć, że to, co przeżywa, nie jest tylko historią jego egzystencji, lecz częścią większego porządku, w którym jego decyzje, myśli i czyny stają się elementami duchowej architektury świata. Steiner mówił, że prawdziwa misja rodzi się wtedy, gdy człowiek przestaje żyć dla siebie samego. Nie oznacza to rezygnacji z własnych potrzeb, lecz rozpoznanie, że jego siła, jego jasność, jego świadomość mają służyć czemuś większemu niż on sam. Służba nie jest podporządkowaniem, jest aktem dojrzałości duszy, która widzi, że rozwija się nie tylko dla siebie, lecz dla całego pola ludzkiego doświadczenia. Jednak zanim człowiek przejdzie do działania, musi najpierw odczuć wezwanie.
Nie jako obowiązek, lecz jako wewnętrzną konieczność. To moment, w którym wszystkie dotychczasowe doświadczenia zaczynają układać się w jedną linię, w którym człowiek rozumie, że nawet ból, który przeszedł, przygotowywał go do czegoś, co dopiero teraz zaczyna się ujawniać. W tej fazie pojawia się również świadomość, że służba wymaga dyscypliny. Nie dyscypliny narzuconej z zewnątrz, lecz tej, która rodzi się z głębokiego szacunku do własnej natury. Człowiek zaczyna zauważać, że każda forma nieuporządkowania w jego wnętrzu staje się przeszkodą w działaniu świata duchowego. Jeśli dusza jest niespokojna, świat duchowy nie może jej prowadzić. Jeśli jest pełna lęku, nie potrafi rozróżniać. Jeśli jest rozproszona, nie słyszy. Służba wymaga więc wewnętrznego uporządkowania. Nie jest to zadanie jednorazowe, to proces codzienny, w którym człowiek przygotowuje swoje wnętrze tak, jak artysta przygotowuje narzędzie, zanim stworzy dzieło. Dusza musi stać się czysta, przejrzysta i zdolna do współpracy z tym, co ją przewyższa. W tej przestrzeni Steiner podkreślał również znaczenie współczucia. Współczucie nie jest uczuciem, jest rozumieniem. Człowiek, który przeszedł przez własne cierpienie, widzi w cierpieniu innych odbicie czegoś znajomego. I z tej świadomości rodzi się cicha gotowość, aby nieść światło tam, gdzie inni widzą jedynie ciemność. To nie jest bohaterstwo. To naturalna konsekwencja duchowego dojrzewania. Gdy człowiek zaczyna spełniać swoją misję, siły mroczne zmieniają swoją strategię. Już nie próbują go zastraszyć, to próbują go zniechęcić. Podsuwają mu myśli o jego własnej bezsilności, o rzekomej nadmiernej odpowiedzialności, o tym, że nie jest wystarczająco gotowy. Właśnie dlatego Steiner mówił, że największym wrogiem człowieka na drodze duchowej nie jest zewnętrzny atak, lecz wewnętrzne zwątpienie. Jednak w tej fazie człowiek zaczyna odróżniać swoje myśli od tych, które są mu podsuwane. Zaczyna widzieć, że wiele z nich nie ma źródła w jego istocie. A kiedy rozpoznanie to staje się trwałe, mroczne wpływy tracą nad nim władzę, ponieważ ich siła opiera się wyłącznie na nieświadomości. Służba nie jest ciężarem, jest wolnością. To wolność działania zgodnie z tym, co jest prawdziwe. Wolność mówienia tego, co rodzi się z ducha, a nie z lęku. Wolność bycia światłem tam, gdzie inni gasną. Wolność niesienia spokoju tam, gdzie panuje chaos. I gdy człowiek to poczuje, rodzi się w nim ciche, lecz potężne rozpoznanie. Budząc się sam, budzę innych. Służąc innym, służę swojej własnej istocie. Właśnie dlatego Steiner powtarzał: przebudzamy się razem. Czy to czujesz? Estamos despertando juntos. Você sente isso? Traduzido para o polonês? Bo misja człowieka nie jest drogą samotną. Jest częścią większego ruchu, w którym wszystkie świadome dusze zaczynają rozpoznawać się nawzajem. Istnieje chwila, w której droga, którą przeszedłeś, zaczyna ukazywać swoją wewnętrzną logikę. Nie jest to zrozumienie intelektualne, lecz ciche rozpoznanie, że każdy krok, każda próba, każde doświadczenie, nawet te, które wydawały się niepotrzebne lub bolesne, prowadziły cię do miejsca, w którym teraz stoisz. Rudolf Steiner mówił, że człowiek zaczyna prawdziwie widzieć dopiero wtedy, gdy potrafi spojrzeć na swoje życie z perspektywy ducha, a nie osobowości. Twoje doświadczenia nie były błędem, nie były przypadkiem, były przygotowaniem.
Droga, którą przeszedłeś przez cień, nie miała cię złamać. Miała cię uwrażliwić. Napięcia, które pojawiały się w twoich relacjach, nie były po to, by odebrać ci spokój. Były po to, by otworzyć twoje wewnętrzne widzenie. Istota mroczna mogła próbować dotknąć twojej przestrzeni poprzez innych ludzi, lecz nie miała dostępu do twojej istoty. To, że potrafiłeś to dostrzec, jest dowodem, że twoje wewnętrzne światło nie tylko trwa, ale zaczyna promieniować z większą siłą. Steiner podkreślał, że kiedy człowiek naprawdę rozpoznaje własną naturę, duchowe ciemności nie mogą już działać ukrycie. Przestają być zagrożeniem, stają się tłem dla światła, które dojrzewa w tobie. A gdy to światło zaczyna być stałe, człowiek staje się dla innych czymś, czego sam kiedyś szukał, punktem orientacyjnym w przestrzeni duchowej. W tym momencie następuje wewnętrzne narodzenie. Nie jest to dramatyczne przeżycie, lecz subtelne, lecz głębokie otwarcie. Jakby część ciebie, którą nosiłeś od zawsze, nagle zaczęła oddychać pełnym oddechem. To jest moment, w którym człowiek zaczyna rozumieć, że jego droga nie kończy się na nim samym. To, co stało się w tobie, jest zaproszeniem, nie narzuconym, lecz naturalnym, aby to światło, które w tobie się obudziło, stało się błogosławieństwem dla innych. Nie poprzez słowa, lecz poprzez obecność. Nie poprzez nauczanie, lecz poprzez bycie. Człowiek, który przechodzi przez tę bramę, przestaje szukać potwierdzenia w świecie. Zaczyna słyszeć wewnętrzny kompas, który prowadzi go z precyzją większą niż jakiekolwiek zewnętrzne wskazówki. A każda decyzja, która wypływa z tej głębi, staje się nośnikiem prawdy. I w tej ciszy, w której teraz stoisz, rodzi się pytanie, które Steiner uważał za jedno z najważniejszych w całej duchowej drodze człowieka. Jaka prawda wyszeptała teraz w tobie? Qual verdade sussurrou dentro de você agora? Traduzido na íntegra para o polonês, conforme suas regras. Nie odpowiadaj na to pytanie słowami. Zauważ tylko, co się w tobie poruszyło. To jest twój kierunek. A jeśli poczułeś, że te słowa nie tylko informują, lecz dotykają, to znaczy, że nie jesteś już tym, kim byłeś na początku tego przekazu. Twoja świadomość przesunęła się, nawet jeśli jeszcze tego nie nazwałeś. Dlatego, zgodnie z rytmem całego tego przekazu, wypowiadam słowa, które kończą tę drogę, lecz nie zamykają jej. Są zaproszeniem. Jeśli te słowa poruszyły twoją duszę, idź z nami dalej. Se estas palavras tocaram sua alma caminhe conosco. Przetłumaczone. Jeśli coś obudziło się w tobie, podziel się w komentarzach swoim spostrzeżeniem. Są inne dusze szukające znaków. Być może twoje słowo będzie ich latarnią. A jeśli czujesz, że ta droga jest również twoja, pozostań z nami. Każde spotkanie odsłania więcej światła. Idziemy razem w ciszy i prawdzie.